Siemanko, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Doman.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy na test porównawczy czterech głośników mobilnych. Jakich?
Muvo 1C, Muvo 2c, JBL Go 2 i JBL Go Plus.
Często pytacie nas w komentarzach, który głośnik lepszy? JBL, Creative, może jeszcze jakiś inny. My postanowiliśmy ze sobą zestawić te cztery propozycje. Teoretycznie bardzo zbliżone do siebie. Rozbieżność cenowa jak na taką kategorię jest dosyć spora, dlatego na koniec ocenimy stosunek cena-jakość, który naszym zdaniem z tych czterech jest najlepszy, a który gorszy. Pierwsza kategoria to myślę wygląd i różnice w wyglądzie. To warto podkreślić, panie Adsonie.
Najładniejsze moim zdaniem są Creative'y. Mają najciekawszy kształt i wyglądają według mnie najładniej. Kolejnym, który plasuje się w moim rankingu, jest JBL Go 2. Tu już całkowicie JBL zmienił wizerunek Go, Go Plus, bo te krawędzie są obłe, bardzo ładnie wyglądają. No i na ostatnim miejscu plasuje się Go Plus, ewentualnie Go.
A ewentualnie Go, który jest taki sam, tylko mniejszy. Dlatego je ze sobą zestawiliśmy. Znacząca różnica w wyglądzie to oczywiście sama konstrukcja. Tutaj mamy troszkę załamań, nie jest to idealny prostokąt, a tutaj już mamy, zobaczcie, w tym przypadku idealny prostokąt, tutaj troszkę prostokąt zaokrąglony. I różnica też w wyglądzie jest taka, że Creative Muvo 1C i 2C mają membrany pasywne, że JBL Go 2 ma membranę pasywną, a tutaj mamy bas reflexa i nie mamy membrany pasywnej.
Bass Reflex.
Różnica jest też w wadze i w wymiarach. Wymiary Muvo 1C 93 na 38 na 67 mm, 2C też 93 na 38 na 67 mm. Już w przypadku Goa 2 jest to głośnik troszeczkę mniejszy, 71 na 86 na około 31,6 mm, natomiast Go Plus jest największy z tego grona, 97,7 na 87 na 36,4 mm. Też oczywiście Muvo 1C i 2C są lżejsze, około 158 gramów ważą obydwa, 184 gramy waży Go 2 i 207 gramów waży Go Plus. No, gdybyśmy tutaj jeszcze mieli Goa, to on pewnie byłby wagą zbliżony do Go 2. A tak zasadnicze różnice widać od razu w designie, co trzeba też podkreślić, zarówno Muvo 1C, 2C, jak i Go 2 są dostępne w wielu bardzo fajnych wersjach kolorystycznych. No z tego co wiem, to Go Plus też oczywiście jest dostępny, ale podejrzewam, że ten wybór będzie znacznie mniejszy. W zasadzie kwestia gustu, prawda? No bo komuś się będzie podobał Go, komuś się będzie podobał bardziej Creative. Kolejne różnice Które tutaj zauważymy, to różnice w bateriach. I one są naprawdę znaczące.
No tak, bo jeśli chodzi o baterię i czas pracy, były to informacje brane ze strony producenta i JBL obydwa mają pojemność baterii 7730 mAh i grają do 5 godzin, natomiast dwa Creative mają 650 mAh i według producenta grają do 6 godzin. Czyli ta godzinka różnicy przy mniejszej baterii
No ciekawe, ciekawe, że tak zostało to rozwiązane. Lepiej jest zoptymalizowana praca energii. Nie mamy informacji, moi drodzy, jak już przechodzimy do takich typowo technicznych rzeczy o przetwornikach, jakie są w Creative'ach, ale podejrzewamy po odsłuchaniu wcześniej, że one są identyczne, bo w przypadku Go Plus i Go 2 mamy tutaj 3-watowe przetworniki 40 mm. Tutaj zapewne też są 3-watowe i 40 mm, bo nikt raczej większych by w takim opakowaniu nie zmieścił po prostu i na pewno, no na 99% jest to identyczne.
nie wsadził. No tak. Warto jeszcze nadmienić, że obydwie pozycje różnią się Bluetoothem, mianowicie w Creative'ach jest 4.2, a w JBL-ach cały czas 4.1.
Tak jest. Pod względem konstrukcji też jeszcze wrócę. Warto wyszczególnić to, które mają kartę pamięci, a które nie.
Kartę pamięci ma tylko jeden z nich, mianowicie Muvo 2C, ale zobacz teraz tak jak one stoją przed nami, zobacz jak one wszystkie są bardzo do siebie podobne, jeśli chodzi o panel sterowania. W każdym głośniku jest na górze, a sloty, czy to na slot ładowania, czy właśnie slot jack, czy tak jak wspominałeś wcześniej, slot na kartę pamięci, we wszystkich głośnikach znajduje się z lewej strony.
Tak samo zostało to rozwiązane. Też jeszcze konstrukcja zewnętrzna to oczywiście odporność na zachlapania i upadki. W przypadku Go Plus takiej informacji nie mamy, nic nie wiemy. W przypadku Go 2 to jest IPX7, w przypadku Muvo 2C i 1C to IP66, czyli troszkę mniejsza kategoria, czyli tutaj mamy odporność na strumień bieżącej wody, a tutaj mamy odporność już na całkowite zatopienie, więc no jakby pod tym kątem Go 2 zdecydowanie będzie wygrywać.
Widziałem również na YouTubie ludzi, którzy topią obydwa Creative'y, ale niestety nie wrzucają później informacji, jak one to przeżyły. Nie różnią się za bardzo, jeśli chodzi o maksymalną głośność, bo jest to na poziomie 77-75 dB. Najsłabiej wypadał w nich Creative Muvo 1c.
Około 75 dB, w przypadku Muvo 2C około 77 dB, Go 2 około 76, a Go Plus 77 dB. No i tak naprawdę wartości są bardzo zbliżone, co by sugerowało, że wszystkie mają takie same przetworniki. Pewne elementy jeszcze tam płytki mogą się tutaj oczywiście różnić, co będzie przekładało się na nieco inną jakość brzmienia. I może tę jakość brzmienia teraz, rozpoczynając od Muvo 1c, ocenimy.
Dobrze.
Nekozilla, klasycznie. Membranka pasywna sobie ładnie wibruje.
No i co, panie Adsonie, fajnie zarysowany basik, jak już mówiliśmy często w Muvo 1C i 2C.
No tak.
Podpinamy drugi.
No i ta membranka pasywna, która jest na wierzchu, bardzo ładnie wygląda na wierzchu.
Na wierzchu, tak.
Natomiast w JBL Go 2 jest schowana pod maskownicą i niestety jej nie dostrzeżemy.
Dobra, odpalamy drugi, Muvo 2C. Ten sam moment. Też sobie fajnie membranka pulsuje, ale mam wrażenie, że gra troszkę lepiej od Muvo 1C.
To samo miałem powiedzieć, że delikatnie wydaje mi się ten bas taki bardziej głębszy. Teraz czas na Go 2.
Prudum, klasyczny dźwięk JBL-a.
I tu mimo tej membrany pasywnej ten bas jednak jest troszeczkę bardziej pudełkowy. W pomieszczeniu nie dało się tego tak bardzo odczuć, jak żeśmy ich słuchali. Natomiast tu na dworzu już zarysowuje się to, że naprawdę bas jest dużo bardziej soczysty i głębszy w Creative'ach, aniżeli w JBL-u. Jednak jest to naprawdę dużo lepiej, czy było to w Go. No i zaraz zobaczymy, jak będzie to w Go Plus.
Wyłącz Go 2. Od razu muszę podkreślić to, że lepsze wrażenie robi to, że mamy membranę pasywną z tyłu. Dzięki temu dźwięk jest bardziej przestrzenny, bardziej się rozchodzi i faktycznie na otwartej przestrzeni Creative'y wypadają dzięki temu lepiej moim zdaniem niż Go 2. W zamkniętej Go 2 radzi sobie na bardzo podobnym poziomie. Czas na Go Plus. Tutaj już niestety nie ma tych JBL-owych dźwięków, no ale z tego co wiem, to już nam się chyba to wszystko podłączyło. Tutaj bass reflex, nie mamy membrany pasywnej.
No i mimo swoich gabarytów, przez to, że został pozbawiony membrany pasywnej, no ten bas wypada najgorzej i zdecydowanie przegrywa ze swoimi mniejszymi rywalami.
Panie Jadsonie, czas na taką ostateczną klasyfikację, bo to jest bardzo istotne. Który głośnik najbardziej byśmy polecili do kupna, który ile kosztuje w bezpośrednim zestawieniu. No i zrobimy takie podium, prawda? Bo
Czyli co, byśmy zaczęli stosunek cena-jakość, tak?
tak jest, stosunek cena-jakość moim zdaniem najlepszy jest w przypadku Muvo 1C, bo w tej chwili płacimy za niego 100 zł, 99 zł. Możemy sobie dokupić drugi i za 200 zł mamy parę.
I mamy stereo.
Bardzo dobra cena, jak za tego typu propozycję, żeby dwa były tak połączone w parę i w stereo. Dlatego naszym zdaniem on nie musi być tylko czarny, może występować w dokładnie takich samych wersjach kolorystycznych jak Muvo 2C. Naszym zdaniem najlepszy stosunek cena-jakość spośród tej czwórki to jest Muvo 1C i on tutaj wygrywa. Czy się zgadzasz ze mną?
Tak, jak najbardziej.
Drugie miejsce, stosunek cena-jakość to będzie ex aequo.
Znaczy cena, jakość, funkcjonalność, bo tu już mamy troszeczkę większe zaplecze, bo może Muvo 2C nie jest w pełni wodoodporny, jednak posiada slot na kartę pamięci, posiada oprogramowanie, jest wpinany do komputera poprzez USB, mini USB, a nie przez jacka.
Tak, mamy tutaj audio, USB audio, tak się ta funkcja dokładnie nazywa. I to są też zasadnicze różnice między 1C i 2C, bo 1C nie ma karty, nie ma USB audio, 2C ma USB audio i ma kartę, obsługę kart pamięci.
No tak, a JBL Go 2 jest w pełni wodoodporny, więc jak zabierzemy go gdzieś nad jakieś jeziorko w okresie letnim, nie powinien nam się w żadnym wypadku uszkodzić, czy zostanie zasypany przez piasek, czy zalany przez wodę. Więc jeśli chodzi o funkcjonalność, cena, jak najbardziej te dwa.
No i myślę też, że będzie się też bardziej wielu osobom podobał. My mamy trochę specyficzny gust pod kątem głośników. Burzykowi też się bardziej chyba podobał Go 2 i wielu osobom na pewno bardziej będzie podobał się Go 2, dlatego zostawiliśmy je na drugim miejscu podium. One kosztują tyle samo, bo obydwa kosztują 149 zł, więc tutaj brzmienie jest podobne.
Tak, po 149 zł.
Troszkę JBL wygrywa pod kątem, przegrywa pod kątem brzmienia naszym zdaniem, jeżeli chodzi o bas.
Minimalnie.
Jeżeli chodzi o bas, bo ogólnie wypozycjonowanie tonów jest bardzo zbliżone. No i niestety na ostatnim miejscu podium kosztujący w tej chwili 179 zł Go Plus. Go kosztuje 99, ale i tak nie wylądowałby moim zdaniem na najwyższym stopniu podium.
99. Nie.
Na drugim też by nie wylądował, nawet za 99 zł.
Nie, klasowałby się ex aequo z Go Plusem, bo grały podobnie, tam też nie było membrany pasywnej. Był
No ten bass reflex daje nawet radę, no nie jest jakoś tragicznie, ale z membranami pasywnymi przegrywa. Na baterii pracują podobnie, grają naprawdę, jeżeli chodzi o maksymalną głośność, podobnie. Też trzeba przyznać, że żaden z tych głośników na maksymalnej głośności nie harczy, nie pierdzi.
No może ten troszeczkę.
No troszeczkę, ale poza tym na maksymalnej głośności spokojnie też możemy słuchać. No i teraz, moi drodzy, kończąc naszą klasyfikację, kończąc nasze porównanie i nasz test, znacie już naszą opinię, ale mamy dla Was jeszcze niespodziankę, bo mamy dla Was konkurs, w którym jeden z tych czterech głośników będzie do zdobycia.
Czyli nie mówimy jaki.
Nie mówimy jak.
Aha, to ma być niespodzianka.
Tak, jeden z tych czterech głośników do Was powędruje, ale powędruje dopiero jak odpowiecie na pytanie konkursowe, które brzmi...
Dlaczego któryś z tych głośników ma trafić właśnie do Ciebie? Najciekawszą, najbardziej kreatywną odpowiedź wybierzemy. Oczywiście weźcie pod uwagę, że my mamy specyficzne poczucie humoru.
Tak jest, więc tutaj już jakaś mała wskazówka od Adsona. Macie 2 tygodnie, no niespełna 2 tygodnie na udzielanie odpowiedzi od dzisiaj. Piszcie w komentarzach, dlaczego jeden z tych głośników powinien trafić do Was. Głośnik niespodzianka, czyli jeden z tych czterech powędruje do, naszym zdaniem, osoby, która udzieli najciekawszej odpowiedzi na nasze pytanko.
Tak.
Życzymy powodzenia,
I szczegółowe informacje znajdziecie w opisie filmu co do konkursu. Wrzucimy tam też linki do testów poszczególnych głośników.
bo wszystkie testowaliśmy. Dajcie znać, który waszym zdaniem jest najlepszy, może któryś macie. Dajcie znać, co myślicie o tym teście porównawczym. No i pamiętajcie też o tym, żeby zostawić suba, żeby być z nami na bieżąco, bo wkrótce więcej testów mobilnych głośników i nie tylko. Z wami dzisiaj Doman i Burzyk za kamerą.
Adson?
Siemanko!
Cześć.